Cześć! W tym filmie wyjaśnię, w jaki sposób podłączyć grzejnik łazienkowy drabinkowy poprzez podłączenie dolne. W większości grzejników drabinkowych podłączenie dolne możemy realizować w dowolny sposób, czyli zasilanie możemy gorącą wodą podłączyć do prawego kolektora, a powrót drugim kolektorem. Albo zasilanie możemy podłączyć do lewego kolektora, a powrót drugim kolektorem. W specjalnych grzejnikach, które są długie bądź wysokie, może znajdować się specjalna rurka, która doprowadza gorącą wodę z zasilania na samą górę lub w inne miejsce. Dzięki temu będzie zachowane równomierne grzanie poprzez taki grzejnik. I zawsze musimy podłączyć zasilanie gorącą wodą do takiego kolektora, gdzie znajduje się taka specjalna rurka. Należy pamiętać, aby zawsze zapoznać się z zaleceniami producenta co do możliwości podłączenia danego grzejnika. Można zapytać sprzedawcę lub zapytać producenta. Nigdy nie pytamy znajomych, bo większość ludzi nie czyta instrukcji. Dlatego też warto zawsze zapoznać się z zaleceniami producenta przed instalacją danego grzejnika, aby potem nie było żadnych problemów. Tutaj przedstawiłem najbardziej popularne sposoby podłączenia grzejnika łazienkowego drabinkowego od dołu. Należy oczywiście pamiętać, że zawsze na rurze zasilającej ma być zainstalowany zawór termostatyczny z głowicą termostatyczną. Natomiast na rurze odprowadzającej, czyli powrotnej, zakłada się zawór odcinający. Dzięki temu w razie awarii będziemy mogli odciąć grzejnik od instalacji centralnego ogrzewania i go zdemontować. Ale mam nadzieję, że to wiecie. Cześć! Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału z poradnikami, zostawcie łapkę w górę i czekam na Wasze komentarze. Cześć!